Audio Jungle. Audio Jungle.
Szanowni Państwo, chciałabym tytułem wprowadzenia tylko podać, że w obecnym stanie prawnym, czyli jeszcze przed wejściem w życie tej specjalnej ustawy, także jest szereg rozwiązań, które są adresowane dla płatników składek, dla przedsiębiorców, którzy znajdują się w trudnej sytuacji. To jest odroczenie terminu płatności, to jest rozłożenie na raty, jeżeli powstanie ten dług, czy wreszcie umorzenie. Ponieważ zainteresowanie płatników składek, przedsiębiorców tymi rozwiązaniami już obecnymi jest naprawdę bardzo dużo. To jest codziennie kilkadziesiąt telefonów, czy też zwracanie się w formie kilkadziesiąt tysięcy telefonów, zwracanie się w formie mailowej, czy też w każdej innej, jak się komunikujemy. Również w tym tygodniu wprowadziliśmy wniosek, taki formularz uproszczony, który, jak Państwo wiecie, ponieważ no, było to w opinii publicznej, on obejmował wiele stron, jest to wniosek jednostronicowy, który po prostu jest wystarczający dla aplikacji, jeżeli chodzi o odroczenie terminu płatności, czy też o inne te czynności, o których przed chwilą powiedziałam. Absolutnie jesteśmy do dyspozycji naszych przedsiębiorców, płatników składek, zarówno w tych formach, o których powiedziałam, ale także doradców do spraw ulgi umorzeń, którzy udzielają tej pomocy w każdym przypadku. Natomiast jeżeli chodzi o te rozwiązania, o których tutaj już mówiła pani minister Jadwiga Emilewicz, to myślę, że one są też ściśle zaadresowane do konkretnych płatników składek i stanowią bardzo istotne wsparcie z punktu widzenia tej trudnej sytuacji z powodu, z powodu koronawirusa. Na pewno w pierwszej kolejności chciałabym powiedzieć o płatnikach składek, tak zwanych mikrofirmach, które zatrudniają do dziewięciu ubezpieczonych. I żeby to jasno rozróżniać, pierwsze proponowane w tym projekcie ustawy rozwiązanie jest dedykowane dla, na rzecz tych do dziewięciu ubezpieczonych przez takiego przedsiębiorcę w tej mikrofirmie. Ono jest jasne i proste. Polega na tym, żeby zwolnić tych pracowników, tych ubezpieczonych z obowiązku odprowadzania składek na okres trzech miesięcy. Przypominam, że dotyczy to około dwóch milionów czterystu tysięcy zatrudnionych w prawie siedmiuset tysiącach mikrofirm.
Ważne jest także to, że ten okres zwolnienia zgodnie z zasadą ciągłości ubezpieczenia będzie traktowany jako okres ubezpieczenia z punktu widzenia prawa także do świadczeń. I również w tym e, możemy może jeszcze zilustrować, e, zilustrować to, tą propozycję rozwiązania taką sytuacją, kiedy samozatrudniony czy e, samozatrudniona prowadzi e, zakład fryzjerski, zatrudnia pięć czy siedem osób i właśnie to jest rozwiązanie dedykowane dla takiego podmiotu, który zatrudniał do dziewięciu osób, w tym moim przykładzie do siedmiu, i na okres tych trzech miesięcy nastąpi zwolnienie z obowiązku odprowadzania składki. Również w tej grupie zwolnień z tytułu składki mieszczą się rozwiązania, które są wprost dedykowane dla tych, którzy są samozatrudnieni czy prowadzą działalność gospodarczą. Także oni będą mogli skorzystać z tego zwolnienia z opłacania składki na własne ubezpieczenie. Tutaj jest jeden warunek, że przychód w marcu nie przekroczy trzystu procent przeciętnego wynagrodzenia, to jest piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych. I także trzeba tutaj dodać, że to jest liczba tych przedsiębiorców, którzy potencjalnie mogliby skorzystać, zdecydowanie wyższa niż mikrofirm, ponieważ to jest około milion osiemset tysięcy przedsiębiorców, ale oczywiście część z nich spełni to kryterium dochodowe. Ta ulga jest bardzo istotna także z punktu widzenia kosztów, które szacujemy na około czternaście miliardów złotych. Też jak gdyby adresować trzeba te rozwiązania pomocowe w kierunku innych grup zawodowych. Mam tutaj na myśli osoby, które wykonują umowy zlecenia czy inne umowy cywilnoprawne, a także osoby, które prowadzą działalność gospodarczą. Oczywiście musimy też pamiętać, że ta pomoc zarówno w tym pierwszym przypadku zwolnienia ze składki, w drugim, o którym teraz mówię, dotyczy osób, które prowadzą tą działalność zarejestrowaną przed pierwszym lutym, czyli de facto ta firma czy ta działalność muszą być prowadzone w styczniu. Jeżeli chodzi o zleceniobiorców w takim znaczeniu szerokim, to tutaj też jest brany pod uwagę przychód w poprzednim miesiącu, że on nie przekroczy też trzystu procent przeciętnego wynagrodzenia, to jest piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych. Natomiast w przypadku samozatrudnionych, którzy także mogą z tego świadczenia skorzystać, bierzemy też pod uwagę, że przychód z działalności spadł co najmniej o piętnaście procent w stosunku do poprzedniego miesiąca. Dla tych osób Przewidziane jest miesięczne świadczenie, które wynosi osiemdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia. Jest ono nieoskładkowane, nieopodatkowane na poziomie dwa tysiące osiemdziesiąt złotych. Możemy oczywiście też to rozwiązanie zilustrować takim przykładem faktycznym, kiedy pan Adam w piekarni wypiekał chleb i miał ten przychód na poziomie tysiąc sześćset złotych, a więc w marcu z powodu tych konsekwencji ograniczenia działalności jego przychód wynosi, wynosi sześćset złotych, to on w takiej sytuacji dostanie także te dwa tysiące osiemdziesiąt złotych. I podobnie osoby w innej sytuacji, które będą spełniały te kryteria. Zakres tej pomocy, jeżeli chodzi o to świadczenie miesięczne, postojowe, zakres podmiotowy jest także bardzo duży, dlatego że mówimy tutaj o praktycznie dwóch milionach świadczeń. Z jednej grupy to są osoby samozatrudnione, a z drugiej to będą zleceniobiorcy, koszt też w granicach czterech miliardów złotych. Chciałam jeszcze przekazać tak, że oczywiście dla wszystkich tych rozwiązań, zarówno tego zwolnienia z obowiązku odprowadzania składki, jak i również tych warunków nabycia prawa do świadczenia postojowego, opracowaliśmy i opracujemy wiele takich praktycznych przykładów, żeby można było zidentyfikować się, czy ja jestem w takiej sytuacji faktycznej, żeby nabyć prawo do tego zwolnienia, czy też nabyć prawo do takiego świadczenia w cudzysłowiu postojowego. Ponadto pracujemy również nad formą dokumentowania tego stanu faktycznego, tak żeby to było proste oświadczenie. Pracujemy nad tym, żeby nie wymagać ponadwymiarowych, tylko tych, te informacje, które po prostu są niezbędne do ustalenia i odpowiedzi, czy te warunki do prawa, do tych uprawnień są spełnione, a więc myślę, że także na przykładzie tego jednostronicowego oświadczenia w tym kierunku będziemy starali się przygotować realizację do tych bardzo ważnych, no fundamentalnych rozwiązań na rzecz tych osób. Dziękuję uprzejmie.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.